Mamy tutaj dzisiaj stolik pełen akcesoriów, próbówek, igieł i wirówkę, ponieważ pani doktor opowie nam dzisiaj dość szczegółowo, jak przebiega zabieg z wykorzystaniem fibryny pobranej z naszej krwi. Pani doktor.
Dla uproszczenia podzielmy ten zabieg na trzy etapy. Konsultację i plan zabiegowy mamy już za sobą, więc przechodzimy do sedna. Znieczulam najpierw e, obszar zabiegowy kremem z lidokainą na trzydzieści minut przed zabiegiem. Po, po pewnym czasie e, pobieram krew. Każdy z nas raz w życiu miał krew w swoim dorosłym życiu pobraną, więc wie, e, jak cała procedura wygląda. Różni się e, to w przypadku tego zabiegu tym, że jest wykorzystywany system motylkowy, czyli igła jest no zdecydowanie mniejsza. Tu mamy nawet do porównania igłę wenflon, gdzie podajemy kroplówki. Na co bym jeszcze zwróciła uwagę, to czy w gabinecie, w którym wykonujemy zabieg, jest, są stosowane probówki certyfikowane, które po uzyskaniu materiału możemy wstecznie podać pacjentowi. Nie mogą być to probówki, które luźno stoją w stojaku, ponieważ są to probówki laboratoryjne tylko i wyłącznie do diagnostyki. Nie wolno później tego materiału po, po, podawać w twarz bądź szyję pacjentce. Drugi etap to jest etap, kiedy umieszczam probówki w wirówce, ustawiam na odpowiednie parametry w zależności od tego, jaki chcę uzyskać materiał i wiruję trzy pięć minut. W tym czasie mam e, chwilę, aby przygotować skórę, czyli zmyć krem i odkazić. Trzeci etap jest to etap już podania, czyli wyciągam probówki, pobieram z nich fibrynę i podaję pacjentce. pacjentce. Może to trwać do trzydziestu minut, bo w zależności od y, obszaru, wielkości, jak mam do opracowania twarz, szyję, dekolt, to muszę pobierać materiał dwukrotnie, dlatego taki długi czas.
Mhm.
Normalnie samo podanie gdzieś do około dziesięciu minut. No i po zakończeniu zmywam twarz, nakładam żel arnikowy bądź maskę regeneracyjną i umawiam się z pacjentką na kolejną wizytę po miesięcznej przerwie.
Dziękuję bardzo. Myślę, że cały ten przebieg, ten proces nie wygląda tak strasznie, jakby się mogło wydawać. A dla wszystkich osób zainteresowanych zabiegiem z wykorzystaniem osocza bądź fibryny odsyłam jeszcze do naszych poprzednich filmików, na których opowiadamy o tym, jakie są przeciwwskazania do zabiegu, jak przebiega i jakie są super efekty tych zabiegów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.